Cześć, witam Was bardzo, bardzo serdecznie z tej strony Bartosh, a to, moi drodzy, jest pierwszy właściwie odcinek z Dying Light, z uwagi na to, że teraz będziemy mieli do czynienia z rozszerzeniem, którym jest The Following, moi drodzy. Jak widzicie, o właśnie, tutaj już nas gra informuje o tym, że wyszedł ten właśnie dodatek. On miał premierę dosyć niedawno, także jest to dosyć świeży temat. Moi drodzy, do gry, jeżeli chodzi o The Following, dołączamy sobie z menu tak naprawdę podstawowego gry. Kwestia dodania klucza na Steamie, czy tam gdziekolwiek macie tą grę. I jak widzicie tutaj po wciśnięciu graj mamy możliwość rozegrania kampanii i oczywiście wejścia do The Following, moi drodzy. Jedynym tutaj wyróżnikiem, wymogiem, który jest dla The Following, to to, że musimy mieć ukończony prolog podstawowej kampanii. Później tak naprawdę od razu po prologu możemy sobie przejść do dodatku. Także moi drodzy, ja tutaj właściwie chyba wszystko miałem dobrze poustawiane, bo Dying Light się u mnie na kanale zakończyło dosyć dawno temu. Oczywiście, jeżeli nie oglądaliście serię, to zdecydowanie zapraszam, bo wyszła mi całkiem zacnie i byłem z niej naprawdę bardzo dumny. Także myślę, że tutaj z The Following będzie bardzo, bardzo podobnie. No i tutaj też wielkie podziękowania dla mojego znajomego Michała, który ten dodatek wyposażył mnie w ten dodatek, ponieważ często sobie gramy wspólnie w przeróżne gry, a teraz jakoś nas naszła ochota na coś bardziej takiego dynamicznego i tutaj z inicjatywy mojego przyjaciela Michała wyposażył on nas właśnie w te dodatki, także dzięki wielkie jemu za to. I tutaj, moi drodzy, jak widzicie, ja mam tutaj dwa save'y. To jest save gdzieś tam, jak sobie pykam w kampanię poza, można powiedzieć, nagrywaniem. Natomiast tutaj mieliśmy postęp mojej poprzedniej tej kampanii. Jak widzicie, tutaj mam już swoje powbijane poziomy. Myślę, że sobie tego save'a wykorzystamy. Także już sobie tutaj wchodzimy. O, widzicie, tutaj mamy główna kampania, zadanie szturm i akumulatory, to jest ostatnie zadanie, fabuła 100%. No i nowa gra, czyli The Following, poziom normalny. Myślę, że normalny, na razie sobie tutaj spróbujemy, nie wiem, czego można się po tym dodatku spodziewać. Także wchodzimy już do gry. Ten zapis został stworzony na wcześniejszej wersji gry. Jeżeli będziesz bla, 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 oczywiście się na to zgadzamy, bo jest to mój stary save. Także moi drodzy, teraz skupmy się już na tym, co widzimy na ekranie.
Nie.
Nie, nie, nie. Proszę, proszę, nie, nie zmuszaj mnie. Nie.
Mówiłaś, że gadał coś o magii i udomowionych zombiakach?
Mówił coś o grupie ludzi, którzy się nie zarażają, nawet po ugryzieniu.
Ludzie w Malignie plotą różne bzdury.
Kiedy go przynieśli, trzymał tę mapę.
O, ale to jest...
Droga poza Haran. Crane, kończy nam się antyzyna. Musimy poszukać innych możliwości. Nie możemy dłużej czekać.
Nie! Nie zbliżaj się! Idź sobie! Nic nie rozumiesz, matka!
Okej, moi drodzy, jesteśmy już w grze. Jak widzę, tutaj mam chyba wszystko zapisało mi z mojej poprzedniej wersji. Bardzo mnie to cieszy, bo byłem tam wyposażony po prostu po sufit. W związku z tym zobaczmy, znajdź wyjście z kanałów, zadanie fabularne. Nasi biegacze przenieśli ciężko rannego, półprzytomnego mężczyznę, który majaczy coś o ludziach odpornych na wirusa. Miał przy sobie mapę pokazującą drogę wyjścia z Haranu. Mamy tu coraz więcej zarażonych i za mało antyzyny, a badania Camdena nie przyniosły jeszcze żadnych owoców. Muszę sprawdzić każdy trop. To jest, moi drodzy, tak jakby, jak mamy główną fabułę Dying Light, to to jest tak jakby ścieżka poboczna. My tutaj cały czas będziemy operowali Crane'em, który będzie tutaj pomagał ludziom z Haranu, przepraszam. Dobrze mówię z Haranu? Z Haranu, dobra. W związku z tym bardzo fajnie powinno nam się tutaj to wpleść w całość. Jest to w miarę zrozumiały temat. O, nawet pamiętam sterowanie. Jest to całkiem zrozumiały temat, no bo tak jak tutaj nawet ten quest przedstawia, no zarażonych jest coraz więcej, zombiaków nie ubywa, co zresztą wiemy. Plus jeszcze, moi drodzy, nie za bardzo jest jak ich leczyć, bo jeszcze nie zostało wynalezione żadne tutaj lekarstwo na to całe zło, które tutaj mamy. Dobra, chyba skaczę. Dobra. W związku z tym ludzie z Haranu, pamiętajmy, będą musieli pomyśleć nad jakimiś dodatkowymi rozwiązaniami. Takim rozwiązaniem może się właśnie okazać współpraca z tym plemieniem, o którym tutaj jest mowa. Ja tutaj na szczęście pamiętam całkiem dobrze sterowanie.
Bo tak się składa, że jeżeli chodzi o Dying Light, to ja bardzo, bardzo lubię zajrzeć sobie do niego, żeby się gdzieś tam powyżywać na zombiakach w wolnej chwili, oczywiście. Cały czas tutaj skanuję terytorium, ale nic nie znajduję. Cóż to jest to? Podobno dodatek nam tutaj da nowych wrogów, nowe bronie, nową lokację, nową mapę. Bardzo mnie to cieszy. Oczywiście na razie nie mamy tutaj jeszcze dostępu do żadnej mapy. No ale zobaczymy ogólnie, co nam tutaj zaoferują. Jestem tutaj oczywiście otwarty na wszelkie filmy, cutscenki. I dobra, zobaczymy, zobaczymy. O kurde, tam nie chciałbym spaść.
Lena, słyszysz mnie?
Crane, cholera. Ciągle przerywa.
Słuchaj, ten twój jednooki deliryczny pacjent mówił prawdę. Jest droga poza miasto. Może to, co mówił o ludziach, którzy się nie przemieniają, to również prawda. Możesz go zapytać, gdzie mam szukać?
Zmarł dziś rano, Kyle. Zabiła go gorączka. Obawiam się, że musisz sobie radzić sam.
Lena?
Okej, no niestety.
Lena! Ech, pieprzone góry.
Osoba, która nas tutaj poinformowała o tym. Zobaczmy, czy ja mam na swoim wyposażeniu. Oczywiście, że tak. Mój ulubiony harpun. Moi drodzy, tutaj ja będę miał o tyle łatwiej, że moja postać tak naprawdę jest już, jak widzicie, rozwinięta. Mam tutaj 15, 12, 17. Będę ją rozwijał prawdopodobnie dalej, bo nie widzę tutaj żadnych dodatkowych umiejętności w związku... O, mogę coś tu rozdać, ale czad. Atak ten wymaga broni oburęcznej, zasięg i siłę fali uderzeniowej. Wykańczaj powalonych wrogów, miażdżąc ich głowy. Możesz tym wspinając się na platformę, na której stoisz. Podoba mi się. 23, dobra. Może mam jeszcze jakieś poziomy nierozdane? Nie, widzicie. Gdzieś tu miałem jakiś punkcik. Prawdopodobnie chowałem go na później, ale teraz go już przepadł. Także jeszcze, aha, jeszcze tutaj coś tu było. Poziom kierowcy, moi drodzy. Zwróćcie uwagę, to jest nowe drzewko, ponieważ tutaj będziemy mieli dostęp do pojazdów typu buggy, takich już tłumaczę, to są takie na cztery koła napęd plażówki, znane mniej więcej, bardzo podobne były w Mad Maxie, może ktoś kojarzyć. W drzewie umiejętności kierowcy możesz odblokować różne ulepszenia swojego łazika. Aby zwiększyć swój poziom kierowcy, zabijaj wrogów łazikiem, wykonuj różne ewolucje i jeździ najszybciej, jak tylko zdołasz. Raczej nie powinno być z tym najmniejszego problemu. To drzewko sobie przyjrzymy przy okazji poruszania się tym oto właśnie łazikiem, o którym jest mowa. Także tak jak mówię, moi drodzy, ja tutaj będę miał o tyle przewagę, że moja postać jest już rozwinięta. Pozwoliłem sobie przecież wcześniej przejść całą podstawkę, jeżeli chodzi o Dying Light. A tak naprawdę, żeby zagrać sobie w ten dodatek The Following, to wystarczy mieć tylko zakończony prolog z wersji tej podstawowej, czyli tak naprawdę ten prolog to nie wiem tak naprawdę, czy to jest może z pierwsze 3-4 levele, raczej nie więcej. Także no zobaczymy, jak bardzo to będzie tutaj zbalansowane. Oj, marzy mi się, żeby tam wskoczyć. Ach, wiedziałem, że się uda. Wiedziałem, że się uda i wiedziałem, że się da tutaj wskoczyć. Nie było innej drogi. Genialnie, że producenci zadbali tutaj o takie coś. No to już przestaje mi się to podobać. Przestaje mi się to podobać. No ale dobra, kontynuujmy. Ja tutaj cały czas mniej więcej będę sobie skanował terytorium, żeby nic mnie nie ominęło. Okej. Wypatrzono ambonę myśliwską. Jaką ambonę myśliwską? Ja nie widzę tutaj żadnej. Nie wiem, o czym mowa. Okej, kontynuujmy sobie. Dobra, tutaj jest jakaś ścieżka. A, to jest chyba ta ambona myśliwska. Spróbujmy się na nią wdrapać. Czy ona ma jakieś wejście? Podejrzewam, że w Dying Light, który jest oparty w 100% na parkurze i na wspinaczce, raczej nie zrobiliby zwykłych schodów. O, trudne. Szczęście mam miliard wytrychów. Proszę bardzo. Czyli jakbyśmy byli tutaj tak naprawdę graczami początkującymi, można powiedzieć, to nie bardzo byśmy mogli tą skrzynię otworzyć z uwagi na małą ilość wytrychów. O, genialnie. Piła ręczna. Okej, płomienny rożen. Sprawdźmy to oczywiście. Płomienny rożen. Krótka rękojeść, długi płomień. Cieszę się, że nie odwrót. Długi nóż, krótki nóż. Dobra, jak będziemy mieli długi, krótki nóż, to zrobimy takie coś. Broń Tahira. Piła ręczna, moi drodzy. Obrażenia 320. Niesamowite. I tak maczeta korka z pierwszej części tutaj miażdży praktycznie, widzę nawet na te bronie. Tutaj ja zmienię sobie to. Ok, i ewentualnie tu. Będziemy się na razie posługiwać takimi brońmi, można powiedzieć, ręcznymi. Nie będziemy korzystali z karabinów. Okej. O ty, pierwszy przeciwnik, moi drodzy, w tym dodatku. Załatwmy go piłą, którą zdobyliśmy.
Okej. <laughs> Nie było to za bardzo wymagający przeciwnik. W takim wypadku widzę, że chyba nie ma za bardzo tutaj możliwości. A, dobra, mogę się kamuflować, zapomniałem już o tym. Patrzcie, sporo tutaj ich jest. Mam jakąś mapę? Gracz. Coś tu widać, ale to są tylko jakieś takie zarysy ogólnie. Także nie wiem jeszcze, jakiej wielkości jest ta mapa, ale już widzę, że jest tutaj otwarta przestrzeń, gdzie jest mnóstwo, mnóstwo zombie. I tak naprawdę oni są, na razie nie są Co to miało być? Ktoś mnie rzucił czymś? Nie mam pojęcia. Teraz dopiero się zainteresowali mną tak naprawdę. Tutaj cały czas ktoś we mnie rzuca. Ja tu wbiegam oczywiście w poletko tych zombiaczków. Oj!
To miejsce wygląda na zamieszkane. Mniej więcej.
Dobra. Ja bym sobie nie podarował, jakbym nie wbiegł tutaj w sam środek <clears throat> epicentrum zombiaków. Czyli tak na dobrą sprawę, moi drodzy, widzę, że już na samym początku otrzymaliśmy całkiem zacny nożyk. Dzięki czemu, jeżeli będę się posługiwał maczetą korka, to wcale nie będę się tego wstydził, bo ten miecz wcale nie jest gorszy. I myślę, że będzie tutaj ok, jeżeli będę używał tej broni. Dobra, tutaj widzę, że możemy sobie śmiało przeskakiwać.
Czego tu?
Chcę rozmawiać z kimś, kto tu rządzi. Jestem z Harranu.
A, przemytnik. Robisz dla tego świra?
Hej, nie wiem nic o żadnym przemycie, koleś. Jestem tu, bo potrzebuję pomocy.
Pytaj o Jazira. Ale zapamiętaj jedno. Jeśli coś ukradniesz, łapska ci urąbię.
Okej, widzimy tutaj kolesia, on chyba się wyrwał gdzieś z jakiegoś filmu Maczeta, <laughs> albo Maczeta część druga co najmniej.
Mam dla ciebie.
Ale nie będziemy tutaj nic oczywiście kraść, nie będziemy nic tutaj nikogo denerwować swoją obecnością. Spróbuj dowiedzieć się więcej o ludziach, którzy się nie przemieniają, znajdź kogoś, kto tu dowodzi. Okej, w takim razie popytajmy wieśniaczków. Coś ciekawego.
Hej, przepraszam.
Proszę, nie rozmawiamy z obcymi.
Ech.
No dobra, ty nie chcesz gadać. Tam widzę jakąś całkiem zacną wieżę, ale nie będę się na nią wspinał. Tutaj coś. To jest jakiś kurnik. Nie będziemy tutaj nic pałaszować, buszować. Nie chcemy oczywiście kłopotów mieć. W związku z tym to jakiś basen stary. Dobra, jest jakiś drwal. Drwal, widzę wszystko.
Hej.
Chwała niech będzie matce.
A? Słuchaj, potrzebuję tylko informacji.
Ja tam nic nie wiem. Pytaj Jazira.
No dobra, gdzie go znajdę?
W środku, w stodole.
Dzięki.
Okej, już się dowiedzieliśmy, gdzie jest Jazir. Tym razem jeszcze sobie pozwolę tutaj wypytać. Mogę z tobą pogadać? Nie mogę. Ale za to z tobą może będę mógł. Wyglądasz na mądrego gościa. Też nie mogę. Czyż mógł tylko teraz z Jazirem rozmawiać? Nie wierzę. Całkiem spora ta wiocha. Myślałem, że będzie mniejsza. Myślałem, że to będzie kwestia kilku domków. Okej. Albo zbierają wodę, albo organizują jakąś pułapkę. To wygląda na stodołę. Pogadajmy jeszcze z kimś.
Hej, przepraszam.
Ja tam nic nie wiem.
Możesz mi tylko powiedzieć, gdzie znajdę kogoś, kto wie cokolwiek?
Poszukaj Jazira, będzie pewnie w stodole.
Okej, czyli za bardzo nikt nie chce z nami rozmawiać przed rozmową z Jazirem. Także myślę, że chyba od razu pobiegnijmy do tej stodoły i z nim pogadajmy.
Szukasz czegoś?
Ty tu rządzisz?
Burak.
Potrzebuję pomocy.
Gadaj z Jazirem.
No dobra.
Więcej się z nim nie zobaczysz. Słyszysz? Zakazuję ci.
Pogadajmy z Jazirem.
Tato, proszę! Możemy o tym pogadać?
Nie i nie. Koniec dyskusji.
Tak? Dobrze.
Ezgi? Czekaj. Ezgi!
Też chciałbym mieć takie problemy. A czemu oni się nie przemieniają? Ktoś to wie?
Nie chcę przeszkadzać. Szukam Jazira.
Jazir to ja. Jeśli szukasz jedzenia, mamy tylko chleb.
Nie, nie potrzebuję jedzenia. Słuchaj, jestem z Haranu. Przybyłem tutaj, bo słyszałem, że jesteście odporni na wirusa. Że nie przemieniacie się nawet po ugryzieniu.
Tak? A kto ci to powiedział?
Ktoś, kto już niestety nie żyje.
Trzeba go było jeszcze wypytać. Ode mnie więcej nie usłyszysz.
Kurwa mać, czemu nikt nie chce mi pomóc? Wirus szaleje, w całym mieście giną ludzie!
A jednak żyjesz, przyjacielu. Weź trochę chleba i wracaj do Haranu. Nikt cię tu nie chce.
Okej. Czyli chyba musimy porozmawiać z jego córką. Stawiam stówę, że tak będzie trzeba zrobić, bo teraz jest obrażono na tatusia. To oznacza, że będzie może chętna do pomocy.
Lena, tu Crane, słyszysz mnie? Cholera, co za pieprzone pustkowie.
Pewnie trzeba będzie wyjść gdzieś wyżej.
Ej, ja, ty, hono tu. No, podejdź bliżej, nie dziabnę cię. Bez obaw, nie jestem jak reszta tych świrów. No, was mówię, pomyleńcy.
Czyli nie jesteś jednym z nich? To czemu nie chcą cię przepędzić?
Bo mam na sprzedaż nie tylko chleb. Przy okazji mówią mi Kan.
Kyle Crane.
Ej, ty jesteś z Haranu, tak? Kojarzysz może gościa z problemem okulistycznym?
Masz na myśli gościa bez oka?
Tak, tego, swój gość, Kurt. Jak się miewa?
On nie żyje.
Cholera, to wielka szkoda. Ale zaskoczony to nie jestem.
Może będziesz wiedział. Kurt wspomniał o ludziach odpornych na wirusa. Wiesz coś na ten temat?
Tak jak się zastanowić, to nie przypominam sobie, żeby miejscowi się zmieniali. Pojeby jedne, oni mają jakiś kult. Prowadzi ich taka swoją matką. Dawniej to była tylko taka lokalna tradycja, wiesz? Nie brali tego na poważnie. No, to teraz biorą śmiertelnie poważnie. Odkąd wybuchła zaraza. Bazgrolą symbole, gdzie popadnie. Odprawiają jakieś rytuały. Chyba nawet się do niej modlą.
No ale co z tą odpornością? Są ciągle na antyzynie, czy jak?
Słuchaj, brak mi teraz człowieka. A że jestem przedsiębiorczy, to bijmy targu. Wspólnicy, ty i ja. Kupujesz coś, koleś? Świry.
Co dokładnie masz na myśli?
Cóż, ty chcesz nieco informacji, a że Kurt wziął i kojfnął, potrzebuje łebskiego kierowcy. Mogę pokazać ci coś, co może ci pomóc, ale najpierw musimy skombinować wóz.
Mam ci znaleźć samochód tutaj? Ciekawe, skąd ja go wezmę.
Ja poszukałbym na pobliskiej farmie, tylko wiesz, dyskretnie, działaj po cichu, dobra?
No dobra, zawsze to jakiś punkt zaczepienia, że tak powiem. Podejrzewam, że będziemy mogli pohandlować później z tym gościem. Czy jest sens tutaj z kimś rozmawiać?
Nie mogę ci pomóc.
Czy oni jacyś faktycznie są dziwni może w tej wiosce?
Nie gadamy z obcymi.
No dobra, chyba nie za bardzo. Wygląda na to, że musimy po prostu wyjść stąd. Z tego co widzę, jest mnóstwo, mnóstwo tutaj zombiaków dookoła. Ale tak jakby w ogóle mieli w nosie tą wioskę. Zwróćcie uwagę, moi drodzy, oni się... Okej, chyba się zaczęli przemieniać w biegaczy, tak zwanych sprinterów. Tak, to jest zasługa umiejętności, którą sobie ostatnio zakupiłem, czyli możliwość kopania wspinających się. A że jest tylko dwóch, to... Tie. Genialna umiejętność, naprawdę. Żałuję, że wcześniej jej nie wykupiłem. Dobra, widzę, że tutaj mamy taki rurociąg, po którym myślę, że możemy się swobodnie poruszać.
Co to?
Ale nie wiem, o co mu chodzi za bardzo.
Okej. Lećmy sobie. Ja oczywiście nie będę tak biegł na pałę od kropki do kropki. Ja uwielbiam się rozglądać, uwielbiam eksplorować. Ambona myśliwska. Ciekaw jestem, co to daje. Czy to daje jakąś możliwość takiego szybszego odkrycia terenu, czy jak? Ciekawa sprawa. Zwróćcie uwagę, to są naprawdę dziwne tutaj są te zombiaki. Stoją w miejscu, nigdzie się nie ruszają. W ogóle nie są zainteresowani tą wioską. Cholernie podejrzana sprawa. Nawet mną nie są za bardzo zainteresowani. Zwróćcie uwagę. Wcześniej już by się na mnie rzucali, jakbyśmy byli w Harranie. A tutaj? No teraz dopiero mnie zobaczyłeś. Oj, oj, oj. No dobra. Przynajmniej widzę też, że nie są w ogóle wymagający ci przeciwnicy, a używam tak naprawdę...
A, zapomniałbym o jednym. Jeśli nie masz broni, lepiej coś sobie skombinuj. Na farmie siedzą bandziory.
Cóż to...
Chwila, że jak? Teraz ci się przypomniało?
No wiesz, to nie było wtedy najważniejsze. Oni są jak pchły, trzeba się ich pozbyć i tyle. Niezorganizowani, bez jaj, zero smykałki do interesów.
<laughs> Niezły początek współpracy.
Aj, no nie dramatyzuj, dasz sobie z nimi radę. Teraz wybacz, muszę się zająć klientami. Daj mi znać, jak już będziesz miał ten wóz.
Okej, czyli jednak na farmie będą jakieś bandziory. Zastanawia mnie to, co tutaj się chowa. Oż ty. Bo nie brzmi to dobrze. Nie da się tego w żaden sposób otworzyć. Zamknięte na amen. No dobra. Khan prosił, żebyśmy się w coś ubezpieczyli, w jakąś broń w związku z tymi bandytami, którzy są na farmie. Ja tymczasem, moi drodzy, myślę, że na tą farmę pójdziemy sobie w kolejnym materiale. Także ja sobie tutaj ewentualnie wejdę jeszcze na tą ambonę, na której się porozglądam. Jeju, tu jakieś rytuały, kulty, jakąś matkę czczą. Naprawdę to nie wygląda klawo. O, widzę, że samochodzik mi zaznaczyło.
Na mapie. Bardzo się cieszę. Wepsnę się tylko jeszcze na tą ambonkę. No faktycznie są tutaj przeciwnicy, ale żebym aż tylu mógł pokonać, no nie wiem, może mi się uda. Spróbujemy. Także moi drodzy, mi ten dodatek jak naprawdę bardzo się podoba, bardzo fajnie się zapowiada i tutaj genialne, genialne są tutaj te okolice. To już nie jest miasto, tutaj nie możemy się cały czas skrywać na dachach przed zombiakami. Tutaj już musimy poruszać się tak naprawdę na tym samym poziomie co ci zarażeni, co tylko utrudnia nam tak naprawdę rozgrywkę. Także moi drodzy, widzimy się w kolejnym materiale. Wielkie dzięki za uwagę. Trzymajcie się, pozdrawiam was bardzo, bardzo serdecznie.